Pochłonięty sobą mężczyzna, który wykorzystuje starsze kobiety dla ich bogactwa, nieoczekiwanie przyciąga do siebie kelnerkę z ukrytym planem. Próżny mężczyzna o imieniu Niki opuszcza luksusową rezydencję, pochłonięty myślami o swojej niezwykłej przystojności. Popiera to wspomnieniem, kiedy związał się fizycznie z najlepszą przyjaciółką swojej matki. Przechadzając się ulicą, rozmyśla o swoim początkowym przybyciu do Los Angeles, gdzie marzył o zdobyciu sławy, zgromadzeniu bogactwa i rozkoszowaniu się towarzystwem kobiet. Na szczęście dla niego, większość z tych aspiracji zamieniła się w rzeczywistość. Późnym wieczorem udaje się do nocnego klubu, gdzie spotyka Samanthę, swój najnowszy obiekt pożądania, i stara się ją zdobyć. Początkowo oszałamiająca prawniczka odrzuca jego zaloty, ale z czasem daje się nabrać na jego zniewalającą taktykę. Bogata kobieta zabiera pochłoniętego sobą mężczyznę do swojego wystawnego domu. Podczas gdy dzielą prywatną chwilę, rozwiązły mężczyzna celowo się powstrzymuje, upewniając się, że nie da z siebie wszystkiego, wiedząc, że pozostawi ją tęskniącą. Następnego ranka Samantha budzi się i mówi Nikiemu, że idzie do pracy. W odpowiedzi stosuje on swój manipulacyjny ruch znany jako przewróć się, śpiący uśmiech, aby jeszcze bardziej ją oczarować. Zamiast poprosić go o wyjście, uśmiecha się i zostawia mu notatkę, upoważniając go do zakupu śniadania przy użyciu jej karty kredytowej. Podczas gdy Samantha jest w pracy, Niki rozkoszuje się czasem spędzonym w luksusowym domu i podejmuje inicjatywę przygotowania posiłku dla bogatego prawnika. Zamierza zdobyć jej zaufanie i przedłużyć swój pobyt. Kiedy prawniczka wraca do domu, manipulujący nią mężczyzna traktuje ją jak królową, serwując jej kolację. Kiedy Samantha pyta Nikiego o jego zatrudnienie, ten przyznaje, że nie szuka aktywnie pracy. Pomimo tej rewelacji, kobieta jest do niego przyciągana i ostatecznie dzielą namiętną chwilę na stole w jadalni. Ten schemat utrzymuje się przez kilka następnych dni. Podczas gdy Niki nadal rozpieszcza i oczarowuje Samanthę, on po cichu zapewnia sobie wygodne życie, nie zdając sobie sprawy, że po prostu wykorzystuje ją dla jej bogactwa. Pewnego dnia prawniczka wspomina o zbliżającej się podróży do Nowego Jorku, która zatrzyma ją na kilka dni. Kiedy zaprasza go, by jej towarzyszył, manipulujący mężczyzna odmawia i zgadzają się, że pozostanie w domu. Po podrzuceniu Samanty na lotnisko i życzeniu jej bezpiecznego lotu, Niki organizuje imprezę domową i zaprasza duży tłum, w tym swojego najlepszego przyjaciela, Harry'ego, który podziela jego kobiece skłonności. Ich rozmowa zostaje nagle przerwana, gdy egocentryczny mężczyzna zauważa na imprezie swoją odurzoną i zamożną byłą dziewczynę, Helen. Martwi się, że może ona ujawnić, że dom nie należy do niego, co prowadzi go do poinstruowania Harry'ego, aby odwiózł ją do domu. Nagle inna kobieta o imieniu Christina przerywa ich rozmowę i prosi o wycieczkę po domu. Niki pozwala swojej atrakcyjnej gości, co prowadzi do namiętnego, ale przelotnego spotkania z nią. Po zakończeniu imprezy Harry wraca do luksusowego domu Samanty po odwiezieniu Helen. Niki, w hojnym geście, oferuje wolną sypialnię, w której jego przyjaciel może spędzić noc. Następnego dnia zwodniczy mężczyzna otrzymuje telefon od Samanty, zaniepokojonej jego brakiem odpowiedzi na jej telefony z poprzedniej nocy.
W odpowiedzi egocentryczny mężczyzna upiera się, że nie słyszał dzwonka telefonu, nie ujawniając, że jest to spowodowane hałasem podczas imprezy domowej. Wkrótce potem prawniczka informuje go, że będą mieli gości, gdy wróci do domu w ciągu najbliższych kilku dni. Następnego ranka Niki zaprasza swoją przyjaciółkę Emily, która doskonale zdaje sobie sprawę z jego podstępnej natury. Próbuje zainicjować fizyczne spotkanie, ale ona stanowczo pragnie poważnego związku, co ostatecznie odstrasza rozwiązłego mężczyznę. Wkrótce potem Emily podchodzi do niego, sugerując, by spędzili razem prywatny czas w wannie. Później przenoszą się do sypialni, gdzie kobieta stara się przekonać go do poważnego związku z nią, ale on nadal odmawia. Niki odwozi swoją przyjaciółkę na parking, a następnie wraca do domu, aby spędzić czas z Christiną. Ku jego zaskoczeniu, Samantha wraca do domu wcześniej niż się spodziewał i przyłapuje ich na gorącym uczynku. Prawniczka konfrontuje się z nim za zorganizowanie imprezy domowej, co prowadzi do gorącej kłótni na temat ich związku. W końcu zgadzają się pozostać razem, nawet jeśli Niki kontynuuje swoje zachowanie. Kiedy Samantha ponownie wyjeżdża z miasta, Niki delektuje się naleśnikami w kawiarni, gdzie spotyka Heather. Natychmiast odrzuca jego zaloty, ale kiedy prosi o jej numer, kelnerka wręcza mu rachunek. Jednak zalotny mężczyzna zapisuje swój numer i wychodzi, nie płacąc za jedzenie. Sfrustrowana Heather namierza Nikiego i pojawia się w wystawnym domu, żądając uregulowania rachunku. Próbuje zwabić ją do środka, ale ona odmawia. Po pokazaniu pieniędzy, wściekła kelnerka zabiera gotówkę i wychodzi z domu. Zaintrygowany wredną kelnerką, Niki nie może przestać o niej myśleć, przez co traci zainteresowanie Samanthą. Aby przyciągnąć uwagę Heather, zaabsorbowany sobą mężczyzna ponownie odwiedza kawiarnię, werbując Harry'ego do odegrania roli jego asystenta, podczas gdy on wciela się w rolę bogatego biznesmena. Po zauważeniu luksusowego Mercedesa Nikiego zaparkowanego na zewnątrz, Heather ostrzega go o możliwości otrzymania mandatu za parkowanie. W odpowiedzi kobieciarz wychodzi z restauracji i próbuje oczarować policjantkę parkingową, próbując z nią zatańczyć ku rozbawieniu kelnerki. Jednak jego sztuczka nie powiodła się i nadal otrzymał mandat za złe parkowanie. Kiedy Niki wraca do kawiarni, będąca pod wrażeniem Heather dyskretnie wsuwa mu do kieszeni kartkę z jej numerem telefonu. Tego wieczoru zaabsorbowany sobą mężczyzna dzwoni do kelnerki, która może jedynie obiecać, że oddzwoni do niego, ponieważ jest zajęta. Samantha jest tego świadkiem i natychmiast staje się zazdrosna. Następnego dnia Niki odwiedza mieszkanie Harry'ego, aby przechować niektóre z jego rzeczy. Zwierza się mu, że Heather nigdy nie oddzwoniła. Podczas gdy Harry radzi mu, aby ruszył dalej, Niki pozostaje zdecydowany co do swoich uczuć do kelnerki, sugerując, że jest zdeterminowany, aby ją ścigać. Wkrótce potem żartobliwie dokucza Harry'emu o jego żabach, a w odpowiedzi jego poirytowany przyjaciel wyrzuca go ze swojego mieszkania. Niki wraca do rezydencji Samanty, aby się zrelaksować i popływać. Później w końcu otrzymuje telefon od Heather, która zaprasza go na kolację. Tego wieczoru spotykają się w ekskluzywnej restauracji. Podczas posiłku Heather otrzymuje niespodziewany telefon i nagle wychodzi w środku ich randki.
Urażony Niki podąża za wychodzącą kobietą i konfrontuje ją z jej niegrzecznym zachowaniem. Jednak kobieta wydaje się obojętna i po prostu odjeżdża. Następnego ranka Samantha konfrontuje Nikiego z kimś innym, ale zaabsorbowany sobą mężczyzna zaprzecza. Wkrótce potem prosi go, by zawiózł ją do szpitala i odebrał następnego dnia. Po spełnieniu prośby prawnika, Niki udaje się do kawiarni, odkrywając, że Heather już tam nie pracuje. Tego wieczoru, ku swojemu zdumieniu, rozwiązły mężczyzna znajduje byłą kelnerkę pływającą w basenie Samanty. Wciąż zdenerwowany tym, co wydarzyło się poprzedniej nocy, Niki konfrontuje ją z nagłym wyjściem podczas ich randki, podejrzewając, że może mieć chłopaka. Kobieta wyjaśnia jednak, że jej nastoletni brat, który ma stwardnienie rozsiane, miał nagły wypadek. Kobieta zalewa się łzami, co skłania Nikiego do zaoferowania pocieszenia i wsparcia. Po rozmowie dzielą się czułością, będąc blisko siebie. Jednak Heather wyraża pragnienie, aby nie spieszyć się i nie spieszyć. Następnie prosi go, by ją objął, pozostawiając mężczyznę pragnącego więcej. Następnego ranka Niki bierze kluczyki kobiety, aby przenieść jej Porsche, bo będą czyszczone ulice. Jednak po wejściu do pojazdu zdaje sobie sprawę, że nie należy on do niej. Domyśla się, że należy do jej chłopaka, zauważając obecność cygar w środku. Czując się zraniony jej oszustwem, wraca do sypialni, rzuca kluczyki i ubrania na kobietę i surowo nakazuje jej odejść. Następnie Niki odbiera Samantę ze szpitala. Lekarz informuje go, że kobieta przeszła operację i przez jakiś czas powinna unikać romantycznych aktywności. W ciągu następnych kilku dni Samantha zauważa, że Niki nie odpowiada już na jej telefony, co prowadzi ją do zakończenia ich związku. Przed eksmisją ostrzega go, zauważając, że w końcu straci swój wygląd i stanie przed tymi samymi wyzwaniami, co wszyscy inni. Przepełniona gniewem, wymierza mu mocną listwę w twarz. Tuż przed opuszczeniem domu, jego telefon zaczyna dzwonić, powodując, że zazdrosna Samantha wrzuca urządzenie do basenu. Bezdomny i potrzebujący pomocy Niki wyciąga rękę do Harry'ego, ale jego przyjaciel nie otwiera mu drzwi. Następnie zwraca się do Emily, która odpowiada tylko obelgami za jego rozwiązłe i manipulacyjne zachowanie. Desperacko szukając miejsca na nocleg, Niki próbuje pogodzić się z Harrym i zgadza się spotkać z nim w egzotycznym klubie tanecznym. Przyjaciel jego przyjaciela, Sean, pomaga mu wejść do lokalu. Obserwując zachowanie Harry'ego i Seana wobec tancerek, bezdomny jest zniesmaczony tym, jak traktują kobiety i próbuje interweniować. Doprowadza to jednak do konfrontacji i bójki. W konsekwencji Niki zostaje wyrzucony z klubu. Kiedy Harry zwraca uwagę, że kobiety w środku są tancerkami egzotycznymi, próżny mężczyzna radzi mu, aby przestał uprzedmiotawiać kobiety. W odpowiedzi urażony Harry podkreśla hipokryzję swojego zwodniczego przyjaciela i prosi go o opuszczenie klubu. W poszukiwaniu nowego celu, aby zapewnić sobie miejsce na nocleg, bezdomny próbuje rozbić imprezę, ale zostaje wyrzucony przy wejściu.
Następnego ranka Niki próbuje ponownie nawiązać kontakt z Harrym i udaje się do jego mieszkania. Jednak jego przyjaciel tylko rzuca w niego swoimi rzeczami. Bez grosza przy duszy trafia do taniego motelu. Próbuje skontaktować się z mamą, ale ta rozłącza się, gdy wyjawia, że nadal nie ma stabilnej pracy. Zdeterminowany, by znów żyć wygodnie, Niki udaje się następnego dnia do hotelu i celuje w zamożną kobietę. Podczas flirtowania nagle zauważa Heather, która konfrontuje go z kimś starszym. W odpowiedzi wyznaje swoją prawdziwą sytuację, przyznając, że jest w trudnej sytuacji finansowej i że luksusowy dom nigdy nie należał do niego. Następnie odkrywa, że Heather również robi to samo oszustwo na bogatych mężczyznach. Heather zaprasza Nikiego do swojego mieszkania, dając mu miejsce na nocleg. Po wejściu kobieta informuje go, że ma współlokatora z nałogiem, który nigdy nie opuszcza sypialni. Wkrótce potem Heather ujawnia, że zakończyła związek z właścicielem Porsche, którym jeździła, a teraz przeniosła się do innego celu, który zabiera ją na wytworną kolację tego wieczoru. Następnego dnia Niki zaczyna pomagać Heather przyciągnąć uwagę bogatego mężczyzny, a następnie prosi o udział w jej zyskach, co uważa za całkowicie niedorzeczne. Po dotarciu do mieszkania Heather mówi Nikiemu, aby spał na kanapie. Jednak rozwiązły mężczyzna nalega na spanie obok byłej kelnerki i robią to. Po tym romantycznym spotkaniu zaczynają się spotykać i lepiej poznawać. Podczas posiłku w restauracji kobieta nagle podchodzi do Nikiego, ale on nie może sobie przypomnieć jej imienia, co ją obraża. Aby uniknąć płacenia, Heather dyskretnie wręcza Nikiemu kawałek folii i instruuje go, aby żuł ją razem z jedzeniem. Kiedy zaczyna reagować negatywnie, manipulująca kobieta wzywa kelnera, twierdząc, że wychodzą, ponieważ coś jest w ich posiłku. Następnego dnia para cieszy się pięknym dniem na plaży, dzieląc intymną chwilę, gdy zachodzi słońce. Pomimo ich pogłębiającego się związku, Heather nadal wychodzi, co prowadzi Nikiego do podejrzeń, że jego dziewczyna nadal ściga bogatych mężczyzn. Pewnego dnia, gdy Niki śpi, Heather otrzymuje paczkę od kuriera. Gdy ją otwiera i wyjmuje list, płatki róż rozsypują się na podłogę, przez co musi je szybko posprzątać. Kiedy mężczyzna się budzi, odkrywa swoją dziewczynę zrozpaczoną na werandzie. Kiedy pyta ją, co się stało, kobieta mówi, że zerwała zaręczyny. Dowiedziawszy się o tym, Niki denerwuje się, ponieważ Heather nic go o tym nie poinformowała. Kobieta następnie ujawnia, że jej były narzeczony jest bogatym mężczyzną, który jest właścicielem New York Rangers, ale zdecydowała się zakończyć ich związek, ponieważ jest zakochana w Nikim. Kiedy pyta, czy naprawdę kocha bogatego mężczyznę, wyznaje, że nie udawała swoich uczuć przez cały czas. Zaciekawiony Niki pyta, czy Heather udaje, że jest w nim zakochana. W odpowiedzi zapewnia, że jej uczucia do niego są szczere, ponieważ pozostała z nim pomimo jego bezdomności i braku pracy.
Słysząc to, Niki czuje się urażony i wychodzi z domu. Udaje się do kawiarni na posiłek i odrzuca zaloty kobiety, zdając sobie sprawę, że chce porzucić swoje beztroskie sposoby i związać się z Heather. Przed powrotem do domu odbiera gazetę i jest zdeterminowany, aby pokazać Heather, że może zapewnić sobie pracę i świetlaną przyszłość dla nich obojga. Jednak kiedy wchodzi do domu, Niki odkrywa notatkę od Heather, w której stwierdza, że poleciała do Nowego Jorku, aby rozwiązać pewne sprawy i radzi mu, aby nie podpalał domu. Po przeczytaniu notatki, próbuje się do niej wielokrotnie dodzwonić, ale ona nie odbiera. Następnego dnia, będąc w supermarkecie, mężczyzna spotyka starą i nietrzeźwą przyjaciółkę i proponuje, że odwiezie ją do domu. Gdy kobieta wymiotuje przed samochodem, Heather nagle dzwoni do Nikiego i twierdzi, że nie jest ze swoim byłym chłopakiem. Mężczyzna błaga ją, by wróciła do domu, ale jego dziewczyna wyjaśnia, że sprawy się skomplikowały. Nagle zaczyna słyszeć, że Niki jest z inną kobietą. Niewinny mężczyzna próbuje wyjaśnić, że jest z przyjaciółką, ale kiedy Heather odkrywa, że samochód kobiety to Mercedes, rozłącza się, zakładając, że powrócił do swoich poprzednich sposobów. Po powrocie do mieszkania Heather, zdesperowany Niki próbuje porozmawiać ze współlokatorką swojej dziewczyny, Ewą, która w końcu wychodzi z pokoju. Po ujawnieniu swojego problemu, Ewa zachęca go do podjęcia działań i lotu do Nowego Jorku, aby mógł oświadczyć się Heather. Następnie odwozi Nikiego do mieszkania Harry'ego, a dwójka przyjaciół w końcu się godzi. Aby pokazać swoje pełne wsparcie dla przyjaciółki, Harry pokrywa koszty przelotu Nikiego do Nowego Jorku. Po przybyciu do miasta podąża za adresem wymienionym na paczce, którą Heather otrzymała od byłego narzeczonego. Następnie puka do drzwi i widzi, jak jego dziewczyna w eleganckim ubraniu otwiera mu drzwi. Wiedząc, że kobieta jest zdenerwowana, Niki wyjaśnia, że nic nie wydarzyło się między nim a kobietą, którą słyszała przez telefon. Dowiedziawszy się tego, Heather zaprasza go do luksusowego domu. Po przyjrzeniu się otoczeniu, mężczyzna próbuje przekonać ją, że nie prowadzi życia, którego naprawdę pragnie i że wszystko jest powierzchowne. Kiedy sugeruje, by wróciła z nim do domu, Heather odmawia, zauważając, że nie widzi z nim przyszłości. Pomimo jej raniących słów, wyjmuje pierścionek i oświadcza się. Jednak Heather odrzuca go, ujawniając, że już poślubiła swojego byłego narzeczonego. Niki sugeruje, aby rozważyła rozwód, ale Heather odmawia, wyjaśniając, że potrzebuje wygodnego życia. Nagle przyjeżdża mąż Heather, Will, co prowadzi ją do przedstawienia mu Nikiego jako doręczyciela. Po tym, jak starszy mężczyzna daje kurierowi napiwek, obejmuje swoją żonę i dzielą się pocałunkiem, co jest rozdzierającym serce widokiem dla Nikiego. Zdruzgotany mężczyzna opuszcza budynek i wraca do Los Angeles. Następnie zaczyna odbudowywać swoje życie, zdobywając pracę jako dostawca. Pewnego razu, dostarczając artykuły spożywcze do domu Samanty, spotyka mężczyznę, który go zastąpił. Zaczyna również ponownie mieszkać z Harrym, a kiedy wraca do swojego mieszkania, karmi żabę swojego przyjaciela myszą. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.